Siemano, witajcie, z tej strony Warriod, a dziś jesteśmy w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w drakensang Online. Aktualnie jest ze mną Stevax
Manko.
i Słodki Piesek.
Witam.
Tak, i aktualnie co chcieliśmy by wam pokazać, to mniej więcej dzisiaj robimy e, farmę kluczy na nadchodzący event, który będzie za jakieś sześć dni. W sumie tu macie zanieczyszczone kanały. Tu tak samo. I tu jakieś dwa. O. Jedne będą w Wiecznym Gaju, drugie w fortecy Tegansfal. No i zobaczymy mniej więcej, co to będzie. Trochę się pozmieniało, jak ostatni odcinek nagrywałem na serwerze testowym, więc e, dzisiaj wam pokażemy, gdzie dokładnie się znajdują i można farmić te klucze. Tu jest cała Darkania i na tym obszarze, co pokazuję wam, czyli tu wszystkie od Kingshill aż po Tegansfal możecie farmić klucze na każdym modzie. Tylko że musicie posiadać taki level jak lawa zgonne przeciwnicy. No i co, mniej więcej idziemy. Poczyścimy, zobaczymy, jaki farm tych kluczy jest. <laughs> Stevax, czyściłeś czy nie czyściłeś, wypowiedz się, bo nie wiem.
Jeszcze nie, jeszcze nie, nie czyściłem nic.
Jeszcze, jeszcze nie sprawdzam. No słodki piesek wie, farmił to, więc... O, i widzisz, wszedłem ledwo już kluczyk do kanału. Kurde, mamy szczury, nowość jakaś.
O.
A to chodzi o to, że na danej lokalizacji są te, tak? Występują szczury i od nich wypada to. Czy ogólnie? Nie, chyba ogólnie od wszystkich mobów. Jak z tego co patrzę, to wszystkie od ogólnie wszystkich.
Ze szczurków tylko.
Też jak macie jakiś pomysł na następny odcineczek, możecie pisać w komentarzach.
Jasne.
Także też zauważyłem, że sporo osób jeszcze mnie ogląda i większość jest osób bez subskrypcji i jakaś część, więc jeżeli chcecie być na bieżąco z tym, co robimy, <laughs> to możecie zostawić suba. O, widzicie? Już kamyka mamy jakiegoś. A właśnie te kamienie, ten cały ten, bo to są do tworzenia tych kamieni, nie? To co... Tu masz już na te słodki piesek na tym parowcu jakieś kamienie ulepszone, wiesz, te królewskie na niebiesko, czy tam...
Mam tam.
Czy jeszcze...
Mam na zielony na razie.
Na zieloną już masz tam?
No, niektóre.
O kurde, co za gości. Bo to właśnie trzeba od tych, tych, jak to, te kamienie gdzieś tam zbierać, czekaj, coś tam się jeszcze zbierało.
No, na wyspie z tą pepsą pod damage na zielony i na niebieskie.
Właśnie się zająłem. Okej, dobra, mniej więcej tutaj Stonekeep działa na takiej zasadzie, że trzeba y, całą mapę oczyścić, żeby się pojawił boss za kluczem męstwa. Oczywiście my inne mapy jeszcze, pójdziemy parę map, nie będzie tylko ta mapa. Jeszcze parę innych map wam pokażę, gdzie to dokładnie może być i co jak. Więc dlatego no postaram się też ten odcinek jak najprędzej wrzucić, żebyście mogli zobaczyć to i mniej więcej sobie trochę pod event, przed eventem pozbierać, że żeby jak już event wejdzie, to nie musieć tego latać i zbierać. No.
Już załatwiłeś go? No.
Bolesnie jest. <laughs>
To szybko.
Steve'ox uczy się gierki na nowym tym. Okej, dobra. Mniej więcej co robimy teraz dalej? Idziemy na Kwawerloksy chyba, co nie?
No.
Też na bolesnym, tak sobie na luzie. Więc powiem wam, że na opłacalnym myślałem, że czegoś takiego nie będzie, ale przed eventem wprowadzili i teraz się niedawno dowiedziałem, więc dlaczego niby nie tego przetestować i nie porobić sobie przed eventem, żeby móc już coś mieć, nie? Może się na tej edycji szczura uda zrobić, bo na Woi miałem, ale tu nie mam. Jeżeli ten event nie rozwalą tak po całości, to będziemy mogli zrobić. Jak ktoś będzie chciał z nami polatać, to niech po prostu zostawi komentarz, napisze coś. To wtedy uzgodnimy i jakoś ten evencik będziemy robić, nie? Bo mi się wydaje, że na tych levelach to nie jest tam ciężko.
Jasne.
Zależy jeszcze jaki modzik sobie pójdziemy. No dobra. Steve'ax nie załapał się na buffa, bo poszedł za daleko.
Tak.
Ale tak badziewny buff. Ja to nawet tych niebieskich nie zbieram. A może i pozbieram jakieś.
No.
Bo tak iść bez mm, inwentarza tak w ogóle. No dobra, co tu patrzymy też. Bo co teraz też tak właśnie planujemy ze Stevaxem dobić czterdzieste piąte, żeby móc po prostu nagrać odcinek już z dalszej lokalizacji, żeby już nie ciągać tego całego Stalgardu i tak dalej. Więc dlatego ja w tym tygodniu się postaram dobić ten czterdziesty piąty i wtedy wjedzie na pewno parę odcineczków z zanieczyszczonych kanałów jeszcze. A co do tego będzie coś jeszcze z nowej lokalizacji. O, z tego co pamiętam, to ten cały Anace Pleros, czy jakoś tak? Nie wiem, czy to dobrze przeczytałem, to jest narobienie e, fiolek na H P. Tylko że jak my tutaj latamy, to najlepiej by było wtedy, wiesz, im w coś i wtedy robisz te najlepsze potki, nie? No to nieopłacalne jest zbieranie tego nawet, wiesz?
O,
Kwiatów się nie opłaca zbierać.
potwierdzam to.
No okej, mniej więcej jak patrzę, to chyba to jest cała mapa, nie? To mnie jeszcze tam kawałek oczyściłeś tam?
No jest, no, ale jeszcze mobów nie pokonaliśmy wszystkich.
No, gdzieś tam parę mobów zostało i gdzieś teraz boss się wyświetli. Na mapie. O ile tu gdzieś był. Okej, dobra, tam jest. Akurat na tej lokalizacji. Mi się wydaje, że to jest na każdych lochach, która na bolesnym wprowadzono to, co nie? Tylko że tajna lisia infosekcja chyba jest bardziej brana pod uwagę pod farm tych, tych, co nie?
No.
No i standardowo tutaj mamy tylko jeden klucz męstwa. Taka zielona torebka jak wytrych. Więc zbierajcie to, bo nieraz nie Stevax chyba nie zbierał. <laughs> Kurde, pamiętam to. Tak ile my razy wtedy z pięć sześć razy poszedliśmy, nie było tego, nie? A później gdzie tylko klucze masz?
<laughs>
Nie no, z, z pięć razy byliśmy klucze, no okej, też dziwne to. Nadal tego nie rozumiem, że wypadają te itemy z jakiegoś dwudziestego któregoś levela. I wiesz, no niby mają te pięć pięć, a z designu i wyglądu sobie jakbyś miał siedemnasty level. Coś mi się pochrzaniło trochę, nie?
Chyba tak.
No.
No i dobra, i co może jeszcze skoczymy? Gdzie by wam tu... Widzicie, jedenaście kluczy jest. Jest. Przeszedliśmy dwa razy mapę, tamtą i tą. Więc no szybko mi się wydaje, że te klucze lecą. No i może zaproponujcie jakąś mapę.
Pewnie.
E, tajna lisią sekcja, tak?
No.
No dobra, no to dawać tajną lisią sekcję jeszcze zrobimy. Najszybsza, najłatwa, najłatwiejsza lokalizacja do zrobienia i najszybciej to idzie, żeby klucze męstwo i tak dalej. Tylko że no my latamy na bolesnym, żeby więcej tych map wam pokazać, a normalnie opłaca się latać po, wiecie, Fatal i tak dalej. Bo kiedyś tylko była możliwość chyba do Fatala, tak? Teraz jest zmienione.
No, chyba tak.
Ja lecę w górę.
Więc wybrał stąd jestem. No ale w sumie nawet i git. Też bym musiał się z kimś ugadać na farmie, nie po prostu byśmy chcieli się zgrać i żeby farmić te sferki, nie? Bo jak przyjdzie jakiś event, to nic nie będzie. Okej, czapka do chyba do riska wypadła, to słabe jest, jak nie wiadomo co. Weź idź z Stevaxem prosto, ja tu przeskoczę i tam zobacz, czy tam nic nie ma. Bo tam często jest, nie?
Są moby właśnie.
No czasami jest tak, że tam się pozostawia i później, wiesz, taka lipa jest.
Też właśnie mam po ostatnim evencie, mam po prostu lipę z tymi sferkami, bo trochę nie grałem. I właśnie tych sferek trochę ubyło. A teraz też event ten był cały na piniaty, jest jeszcze. A co do tego łucznikiem, no tak średnio mi się udało go zrobić, bo tylko tyle zrobiłem, a dlatego, że sferek bardzo mało miałem. Kontynuować to bardzo ciężko jest. Więc jak wiedziałem, że sfer mi nie starczy, to kontynuacji tego eventu nie robiłem. No ale tyle dni to mi się wydaje, że lajcik, żeby to zrobić. No widzisz, jak kozacko aktualnie się w tym miejscu wyświetlił ten. Więc co my tu mamy? Gdzie te klucze są? Zaraz wam pokażę mniej więcej ile. O nie, ty, to czekaj, co mi to wypadło? To czekaj, co to jest? Ty pamiętacie taką czapkę kiedyś? Czekajcie, zdejmę to.
No.
Czekaj, zdejmę to. Ja myślałem, że coś duryjskiego, a patrz co mi wypadło.
No mi też to dzisiaj wypadło.
A to oni to dodali, czy co?
No dodali ostatnio te dropy z Necku, te bronie starsze takie dropią.
Ty, to kozackie, bo to stara czapka, która na dwudziestym szóstym levelu z misji chyba była.
No.
Pamiętam, w obozie oporu się robiło, no ale nic. Mniej więcej tak jak patrzę, no to mniej więcej macie tu tą całą lokalizację, gdzie się robi te klucze na ten event, jeżeli ktoś by nie wiedział. I to jest tak, że jeżeli macie niższy level po prostu dopasowany do tego, na przykład, nie wiem, dwudziesty drugi, to idziecie sobie wieczny gaj na zwykłym i też wam klucze lecą. A jak macie po prostu, tak jak my po pięćdziesiątym piątym, no to sobie wchodzicie od bolesnego, lecicie na tych lokalizacjach i tak samo wam wszystko dropi. <clears throat> Więc także, no ja myślę, że to w tym filmiku by było tyle. Jeżeli filmik wam się spodobał, możecie zostawić lajka, suba. Z góry dzięki Stevax za gierkę i słodki piesek.
Dzięki.
Dzięki.
I co, ja myślę, to chyba tyle. Trzymajcie się. Cześć, na razie.